Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj znowu film poświęcony schodom. Dzisiaj druga część montażu oświetlenia LED, a tutaj jest nasz pacjent, czyli schody, które jeszcze wymagają wykończeń, no i właśnie montażu oświetlenia LED. I teraz można do tego przejść. Aby w ogóle przystąpić do samego montażu oświetlenia LED, musicie mieć oczywiście schody. Muszą one być wstępnie przygotowane, czyli w nosku, czyli w miejscu, fragmencie schodów, który wystaje poza podstopnicę, musicie od spodu wyfrezować rowek szeroki na 16 mm, a głęboki na niecały centymetr, dokładnie 9,8 mm, gdzie będzie schowany sam profil aluminiowy. Trzeba to w ten sposób zrobić, nie możecie tego naklejać po prostu na stopień, ponieważ będzie to wyglądało nieestetycznie, a też pamiętajmy, że sam profil aluminiowy odprowadza ciepło z paska LED, więc no, to musi być zrobione w ten, a nie inny sposób. Jak już mamy przygotowane stopnie, mamy już położone te stopnie, można zabrać się za samo przygotowanie pasków LED. Jeśli nie uda mi się przylutować przewodów do samego paska LED w domu, muszę to zrobić tutaj na miejscu montażu. Nie jest to żaden problem, w sumie żadna różnica, w szczególności jeśli do końca nie wiecie, jaka jest długość przewodu, długość paska LED, no to trzeba to zrobić już podczas samego montażu. Miejsce pracy tak, żeby było jak najwygodniej. Akurat ja mam na stopniu, mam tutaj taki fragment jeszcze podstopnicy i na tym będę sobie lutował. Najpierw pokażę Wam, jak nie lutować. Więc tak jak zawsze, ponieważ pasek LED ma pod spodem warstwę klejącą, żeby nam po prostu było wygodniej, można sobie go nakleić na jakąś powierzchnię, na której będziemy lutować. I tak jak mówię, najpierw pokazuję, jak nie lutować, czyli tak czy owak trzeba odizolować przewody. Można je skręcić delikatnie. I osoba, która to robi pierwszy raz, całkiem możliwe, że zostawi troszeczkę za duże przewody, co może później powodować, że będzie dochodziło do zwarcia, jeśli one będą się stykały i po prostu pasek LED nie będzie świecił. I jak nie robić, czyli mamy swój lut, mamy pasek LED, który ma tutaj dwa miejsca do lutowania, mamy nasze przewodziki, oczywiście mamy lutownicę. Błędem jest zrobienie w ten sposób, czyli nałożenie lutu na Na samą lutownicę. I teraz będziemy lutować przewód do samego paska, czyli przykładamy przewód i lutujemy. Jest to dość niewygodne. Już czuję nawet w rękach, że cały pasek jest gorący, tak samo jak przewód. I no niby gdzieś tam jakoś zlutowało. O, no widzicie, nie zlutowało, to jest raz, a dwa, już mi się tutaj przepaliło. Więc pokażę Wam teraz, jak lutować. Odetnę sobie tylko ten fragment, który mam zepsuty. Czyli mam teraz od nowa pasek LED czysty. Mogę sobie nakleić. Tak będzie mi wygodniej. To nie jest pasek, który będę zakładał, tylko to jest taki, powiedzmy, z odpadu, więc on już ma ściągnięty na całej długości ten przylepiec z tyłu, dlatego on się też tak nie chce kleić. I teraz tak. Mamy nasze przewodziki. Rzeczywiście najpierw trzeba troszeczkę więcej odizolować z jednej strony. W momencie jak mamy to, widzicie u mnie nawet jak telefon dzwoni, nie ma cięcia, bo to ja jestem porządnym aktorem, nie robię powtórek. Dobra, mamy nasze przewodziki i mamy dosłownie tak pół centymetra wystawiony przewód. Bierzemy w tym momencie, a można sobie po prostu go położyć, jednego i drugiego, to nie przeszkadza. Najpierw najpierw lutownicę sobie rozgrzewamy i przykładamy sobie do samego przewodu, do tej końcówki i w tym momencie dopiero dajemy troszeczkę lutu. O. Mamy nasze końcówki zalutowane, tutaj się zrobiło aż tak za dużo. Nie ma żadnego problemu, z tego względu, że i tak obcinamy tutaj nadmiar i zostawiamy tak dosłownie, dosłownie, nie wiem, czy to będzie widać, czy nie. Chyba nie, ale 2 mm, maksymalnie 3. Tyle sobie zostawiamy. Przy drugim dokładnie tak samo. I teraz co robimy? Znowu bierzemy nasz lut i teraz zajmujemy się samym paskiem. Przybliżę, żebyście widzieli lepiej. Najpierw delikatnie rozgrzewamy naszą lutownicę i przykładamy tutaj w te miejsca. I w momencie, kiedy rozgrzeje nam się pasek LED, wtedy przykładamy lut. Robi się to w ten sposób, czyli Ok. To już jest zimne. Pokażę Wam zbliżę. Widać, widać. I w tym momencie, jak już mamy i sam lut na naszych przewodach, i na pasku LED, wystarczy najpierw przyłożyć nasz przewodzik do tutaj tego miejsca, gdzie będziemy lutować. Rozgrzewamy lutownicę i wystarczy praktycznie dotknąć i to wszystko. I w drugim miejscu tak samo dotknąć. I mamy zalutowane. To już jest zimne. No wyostrz, no proszę Cię. O, widać? Widać. I w tym momencie można to kręcić, nic się z tym nie dzieje. Na pewno to nam nie odpadnie, nie ma szans. Przewody do samego końca są zaizolowane, więc nawet jeśli tutaj nam coś się przyciśnie czy coś, nie ma opcji, żeby doszło do jakiegoś zwarcia. Ale tak czy owak, dla świętego spokoju, bo ja jestem troszeczkę taki nadgorliwy i tak zawsze biorę odrobinę taśmy klejącej i zaklejam tutaj końcówkę i wtedy już jest naprawdę święte, nic się nie może z tym stać. Tak sobie lutuję wszystkie paski i mogę przejść do następnego elementu, następnego momentu, gdzie będę je wklejał w profile aluminiowe. Przy każdym schodzie są wypuszczone przewody, które idą od schodka do schodka, do schodka, do schodka i tak dalej. Wszystko należy połączyć oraz przylutować do naszego paska LED, więc na samym początku musimy wziąć same nasze przewody i je odizolować. Robię to delikatnie tutaj na kartonie, tylko i wyłącznie tak, żeby przeciąć izolację. Jeśli macie dobrej klasy przewód, no to nie będzie to skomplikowane. Czasem jak się kupuje słabe te przewodziki jakieś w bardzo promocyjnej cenie, no to ta izolacja jest tak zgrzana, że aż ciężko ją ściągnąć z przewodu, a tutaj ogólnie nie ma problemu.
Wystarczy odizolować nadmiar, odciąć tej izolacji, na równej odległości uciąć przewody, następnie je odizolować. Dzisiaj taki odcinek, że wszystko robię na żywo, ale może komuś to się przyda. Następnie skręcamy. Ja preferuję lutowanie przewodów, żadne tam jakieś złączki albo po prostu skrętka i izolacja. Z tego względu, że oczywiście to później jest możliwość wymiany tego, ale jest to takie dość upierdliwe, więc dla waszego spokoju, właściciela spokoju lepiej to zrobić od razu jak najlepiej. I można to w tym momencie zalutować i robimy to w ten sam sposób, czyli najpierw do samego przewodu przykładamy poziomicę, lutownicę, żeby rozgrzać przewód i dopiero wtedy kładziemy lut. Teraz mamy ładnie to ulutowane. Jeden, drugi i tyle. Obcinamy nadmiar. Oczywiście nie powiedziałem tego, jak lutowałem same tutaj te przewody do pasków LED, że należy zwrócić uwagę na plus i minus, ale to jest chyba oczywiste. Takie zalutowanie należy wziąć i oczywiście zaizolować, żeby przez przypadek gdzieś tam nie doszło do zwarcia. Jeden, drugi. I w ten sam sposób bawimy się z wszystkimi stopniami. I to jest tyle. A jak już uda się zlutować wszystkie paski LED, wypadałoby w tym momencie podłączyć sobie zasilacz, podłączyć zasilanie i zobaczyć, czy wszystko dobrze działa. I tak też zrobiłem. Obrócę kamerę. Tutaj tak naprawdę nie patrzcie się na te stopnie, tutaj wcale one jeszcze nie świecą. No a tutaj są te moje paski LED. Na razie wygląda to jak na choince, ale teraz można już zabrać się za samo docinanie profili aluminiowych i podklejanie wszystkiego tutaj w miejsce pod stopniami.
Więc ja sobie teraz podocinam te profile. To Wam może oszczędzę, bo tutaj no w sumie nie ma nic romantycznego w tym. Po prostu wystarczy wyciąć, dociąć profil na odpowiednią długość. Jak już będę miał je docięte, to będziemy zabierać się za wklejanie tego pod stopnie. Sam montaż paska LEDowego jest bardzo, bardzo prosty. Jak już mamy docięty na odpowiednią długość profil aluminiowy, to jest profil tak zwany A, który ma taki przekrój. Mam nadzieję, że to widać. Jest on szeroki na 16 mm i wysoki na niecały centymetr, także idealnie wchodzi właśnie w to wyfrezowane miejsce pod schodami. Wchodzi praktycznie na styk, na wcisk, czyli nie trzeba go w żaden sposób kleić, wystarczy go wsunąć, wcisnąć i on się będzie trzymał. Ja jestem oczywiście nadgorliwy, więc zawsze daję chociaż troszeczkę, troszeczkę tego silikonu, żeby to się trzymało, żebym ja miał pewność, że się trzyma. Oczywiście, tak jak mówię, to nie ma sensu. Dobra, mamy nasz profil, mamy pasek LED, który jest już przylutowany. Wystarczy w tym momencie ściągnąć pasek ochronny z tyłu i po prostu można wkleić ten pasek LED w nasz profil. Jeśli zdecydujecie się na bardziej profesjonalne rozwiązanie, no to te paski tutaj są bardzo mocne, nie ma ryzyka, że się cokolwiek odklei. I też nie powiedziałem tego, przynajmniej w tym odcinku, ale należy pamiętać, żeby wybierać w miarę porządne te paski LED, z tego względu, że później wymiana oczywiście jest możliwa, ale jest dość kłopotliwa i niewygodna, więc lepiej od razu zainwestować troszeczkę więcej pieniążków, kupić coś z wyższej półki i nie mieć później problemów z wymianą takiego paska. Ok, jak mamy wklejony ten pasek, bierzemy szybkę. Akurat to też jest, można powiedzieć, istotne, bo są różnego rodzaju te szybki. Są i przeźroczyste, i mleczne, a ta jest troszeczkę inna. To jest szybka węglowa. Różni się ona tym od innych szybek. Pierwsza sprawa, że bardzo dobrze rozprasza światło, a druga sprawa, nie żółknie. Wszystkie te takie i przeźroczyste, i mleczne mają to do siebie, że żółkną z czasem, a ta po prostu nie żółknie. Także tak jak taką zamontujecie, to i za rok, i za dwa ona będzie miała dokładnie ten sam kolor. I teraz tak, można oczywiście przyłożyć i wciskać tą szybkę, ale zdecydowanie Lepszym rozwiązaniem jest wsunięcie jej, oczywiście jeśli macie taką możliwość, bo czasem po prostu nie ma możliwości wsunięcia i trzeba wciskać, ale ja akurat mam, więc właśnie w ten sposób to zrobię. Dobrze, mam do samego końca. W tym momencie mogę wziąć ucinaczki i obciąć nadmiar. Obracamy profil na drugą stronę. Tak jak powiedziałem, ja daję odrobinkę silikonu, ale to tak jak mówię, dosłownie kilka kropelek, nie więcej, bo więcej naprawdę nie potrzeba. O, i to jest tyle. Takie, można powiedzieć, wręcz smarki. I teraz obrócę kamerę. Mam nadzieję, że to będzie widać. Ja muszę sobie... No ciężko mi to będzie Wam pokazać. Może jeszcze piętro niżej. No, może tak. I teraz wystarczy wziąć profil. Od spodu znaleźć, gdzie jest to wyfrezowanie. I po troszeczku, powolutku go wcisnąć. I to jest cała robota. Może ktoś zwrócił uwagę, że stopnie tutaj od tej strony, gdzie będą cokoliki, nie są idealnie dopasowane do ściany, tylko jest tu taka przerwa mniej więcej 6 mm, 7 mm od ściany, a samym stopniem. I jest to miejsce, gdzie można włożyć nadmiar tego przewodu. Najlepiej, żeby ten przewód był w miarę luźno tam schowany, z tego względu, że jak w późniejszym czasie będziecie chcieli wymienić sam pasek LED, no to odsłaniając samą szybkę można swobodnie wyciągnąć ten pasek, a po prostu nadmiar samego przewodu, który będzie za cokolikiem, bez problemu również wyciągniecie i no, będzie później po prostu dużo łatwiej go zlutować. I jeśli uda Wam się dobrze schować przewody, tak jak przed chwileczką to pokazywałem, to sam montaż cokolików nie będzie stanowił żadnego problemu. W tej części schodów, gdzie właśnie mamy podpięte oświetlenie LED, musimy w każdym cokoliku jeszcze wyciąć taki tutaj coś, z tego względu, że dopychając cokolik, tutaj właśnie schowają nam się te dwa przewodziki. Oczywiście całość jest schowana za samą stopnicą, nie jest to widoczne, a montaż cokolików, no to tak jak już pokazywałem, prosta sprawa. Troszeczkę kleju, przynajmniej ja to tak robię.
Daję na poprzedni cokolik odrobinę kleju. Lamelka, którą również smaruję klejem. Wkładam lamelkę w poprzedni cokolik. Dobijam. Jeszcze raz tutaj od góry smaruję klejem. W miejsce samego cokolika daję odrobinę kleju, nie za dużo. I można wciskać nasz cokolik. Tutaj się przyda młotek. Takie proste. I w końcu można powiedzieć, że jest koniec. Niby już jest noc, ciemno, ale warto było. Teraz można przejść do najmilszej części, czyli do ściągnięcia całych kartonów, wszystkich zabezpieczeń i zobaczymy, jaki jest efekt końcowy. Efekt końcowy jest taki. Zejdę na dół. Jeszcze raz wyjdę do góry. Hopsa. No obróć się. Kolejne schody. I przy zgaszonym całym świetle tylko i wyłącznie schody wyglądają w ten sposób. Oczywiście, jeśli ktoś uzna, że jest za jasno i chciałby troszeczkę ciemniej, nie ma żadnego problemu, można w to dołączyć ściemniacz, albo taki manualny potencjometr, albo choćby nawet taki na telefon, to jest całkowicie dowolne. Tutaj można szaleć tak, jak się tylko i wyłącznie podoba. Jak widzieliście na tym filmie oraz poprzednim, na którym pokazywałem montaż oświetlenia LED, samo podpięcie nie jest jakoś bardzo skomplikowane, a efekt myślę, że naprawdę warto się zastanowić i zrobić sobie takie oświetlenie. W tym momencie no już z tych takich halogenów, które są przy ścianie, no to się już powolutku od tego się odchodzi.
A takie oświetlenie LEDowe, no trzeba przyznać, że to robi robotę, jak się zaświeci, to bardzo elegancko to wygląda. A kolejny plus takiego oświetlenia, że w nocy ono za bardzo nie razi. Jak wchodzicie po takich schodach albo schodzicie, no to światło bezpośrednio Was nie razi z tego względu, że pada bezpośrednio w dół. Odbija się tylko i wyłącznie od podstopnicy i pada w dół. Cóż więcej będę mówił. Bardzo Wam dziękuję, że oglądaliście ten odcinek. Już zapraszam Was od razu do następnego, który ukaże się w środę, a w przyszłym tygodniu, w niedzielę, prawdopodobnie kolejny montaż schodów i tam dopiero będzie ciekawe oświetlenie. Już Was serdecznie zapraszam. Jeśli ten odcinek się Wam podobał, proszę łapkę w górę, napisz jakiś komentarz i widzimy się w kolejnej realizacji. Trzymajcie się, cześć!